Cześć! Znajdujemy się na cichym, spokojnym osiedlu przy ulicy Kosynierów w Markach. Zaprezentuję Wam trzypokojowe mieszkanie o powierzchni blisko 60 m2. Zapraszam! Centralnym pomieszczeniem tego mieszkania jest oświetlony i przestronny salon o ekspozycji zachodniej z dobrze zagospodarowanym aneksem kuchennym. W salonie z pewnością pomieścimy część wypoczynkową oraz jadalnianą. Z tego pomieszczenia wyjdziemy na duży balkon z widokiem na zielone osiedle. Na wprost wejścia znajduje się jeden z dwóch pokoi, który świetnie sprawdzi się jako sypialnia. Tuż obok znajduje się drugi pokój, który może posłużyć jako gabinet do pracy lub pokój dla dziecka. W mieszkaniu znajduje się również ergonomiczna łazienka w nowoczesnym stylu z dużą wanną i przeszkloną ścianką. Praktyczny korytarz łączy wszystkie pomieszczenia. Został wyposażony w dużą, pojemną szafę. Bliskość komunikacji zapewni nam dobre połączenie z innymi częściami miasta. W okolicy znajdziemy nie tylko dużo zieleni, ale także centrum handlowe M1 oraz trasę szybkiego ruchu S8. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie zadzwoń.